Oj, dodałam więcej. Hej koleżanki, witam Was w kolejnym vlogmasie. Wydawało mi się, że nie będę nagrywała vlogmasa z dzisiaj, ale tak się wkręciłam wczoraj w to nagrywanie i montaż poprzedniego filmiku zajął mi 30 minut, gdzie normalnie siedziałam nad tym po prostu po 2 godziny, więc uznałam, że w sumie to nie mam absolutnie nic do stracenia i zobaczymy, ile uda mi się dzisiaj nagrać. Przede wszystkim tak, wrzuciłam właśnie vlogmasa wczorajszego, który już jest na kanale, z dekorowania pokoju, który możecie sobie zobaczyć. I jestem na razie jeszcze w łóżku, ale muszę jechać do Biedronki, kupić rzeczy na obiad i wydaje mi się, że podjadę też do Rossmanna. Chociaż chyba nie, chociaż chyba do Rossmanna nie będę jechała. Tak się zastanawiam, ale wydaje mi się, że nie. Jutro za to idę do fryzjera, ponieważ dzisiaj rano obudziłam się z... Poszłam do łazienki i na mojej koszulce było tyle moich włosów. Ja mam tak wypadające włosy, się okazało, w sensie nie wiedziałam tego wcześniej, bo coś bym z tym zrobiła, ale normalnie teraz spojrzałam i no po prostu byłam przerażona, bo teraz, jak wiecie, nie widać tego, że ja mam mało włosów, ale ja mam bardzo mało włosów, a jeszcze jak połowa z nich wypada, to tutaj już jest coś nie halo jednak, więc idę do fryzjera podciąć końcówki i może dowiedzieć się czegoś, co mogę stosować na to, żeby te włosy wypadały mniej, także zobaczymy. No i zastanawiam się w sumie, czy do tego Rossmanna nie wejść nawet po jakiś taki głupi specyfik na to, że te włosy są po prostu bardzo łamliwe. No ale w sumie jutro będę w galerii, więc może po prostu załatwię to jutro. I tak, idę zjeść jakieś śniadanie chyba, ponieważ jestem strasznie głodna od wczoraj. Wczoraj nie jadłam obiadu, tylko <laughs> śniadanie i kolację. Jakoś uciekł mi ten środkowy moment dnia, więc jakoś ten głód wczoraj przełożył się na dzisiaj. No i tak, jadę do tej Biedronki. Muszę się ogarnąć i załatwić to jak najszybciej, żeby później móc tylko zrobić obiad. Co tam? A ty co? I Zuzka Borucka. Bardzo, bardzo lubię ją oglądać. Taki mamy poranek. <laughs> Niezależnie od tego, jak teraz wygląda ten kot, chciałam tylko powiedzieć, że bardzo mi się podoba ta pościel. Wygląda super ładnie. Na taką bardziej wiosenną albo jesienną, a nie na zimową, ale uważam, że jest mega spoko. Tu jest w ogóle jakaś totalna leżanka. Halo! Halo, proszę pani. Do osób mających koty. Czy wy też macie koty, które zachowują się właśnie tak? I wchodzą w każdy możliwy zakamarek kołdry i pod kołdrę i zakopują się jak tylko mogą? Czy to jest jakiś kot polarny, o którym ja nie wiem, czy o co chodzi? Robię właśnie na obiad curry. Oszczędziłam Wam widoku krojonego mięsa, Ale mogę Wam pokazać, co do tego curry używam, a jest to mianowicie papryka, pieczarki krojone. Wzięłam teraz w Biedronce, ale generalnie wzięłabym takie małe, bo też były, ale mam dzisiaj bardzo mało czasu, żeby to zrobić, więc wzięłam krojone, żeby już nie musieć kroić. Marchewka, dwie piersi z kurczaka i cebula. Ja używam akurat szalotki. Z przypraw, które mogę dodać do kurczaka, ja zawsze dolewam do niego sos sojowy, nie żałuję, <laughs> całkiem sporo. Do tego dodaję też olej sezamowy albo olej z orzeszków arachidowych, też jest spoko. Mieszankę do kurczaka mam zawsze tą samą, a później się zastanawiam, co zrobić, czy jest to curry, czy jest to jakiś kurczak po chińsku. Także to. Teraz dodaję trochę takiej sriracha majonezowej ostrej, żeby było. <laughs> Przeważnie dodałabym też jakiś sos typu teriyaki, ale to raczej do kuchni chińskiej. Tu mam cały zestaw przypraw. Dodaję czosnek, tylko że muszę sobie przysypać do tego dużego opakowania czosnki w papierze, które zebrałam, ale też go sypię sporo, akurat teraz wysypuję cały, który tutaj został. I do tego dodam też taką przyprawę do curry i... <gasps> Ja nie mam pasty do curry już. O kurczę. O kurczę. No ładnie. No to jest mega przypał, <laughs> że nie sprawdziłam, czy mam tą pastę, ale w takim razie użyję tego. To jest przyprawa do curry po prostu. No i użyję tego, tak jak miałam w planach. No i trudno. Zobaczymy, czy będzie dobre w sumie. Jeżeli nie będzie dobre, to po prostu dokupię tą pastę i dorzucę ją później. <laughs> Albo jutro. Kurde. No nic. Do tego kurczaka dołożyłam jeszcze pieprz, sól i to tyle. I muszę to wymieszać i to będzie sobie chwilę siedziało. Warzywa kroimy w kostkę, w sensie ja kroję akurat marchewkę w plasterki, cebulę w kostkę i paprykę też w kostkę. Nie jest łatwo. Znalazłam teraz taką pastę w szufladzie. To nie jest totalnie pasta do curry, tylko do Tomka. <laughs> I to jest w ogóle pasta do zupy, ale uznałam, że w sumie nie może być gorzej, więc dorzucę tak ociupinkę tej pasty. Ona tak pachnie mocno imbirowo, więc myślę, że będzie w porządku. Tu mam kurczaka, marchewkę, kroję resztę, rozgrzewam już patelnię i wrzucam to. I zobaczymy, co się stanie. Pokroiłam już wszystko bardzo szybko, pieczarki są gotowe. Tutaj jest papryka, cebula i marchewka. Dorzucę zaraz trochę tej przyprawy curry. I tutaj już się kończy smażyć kurczak. Czas mamy okropny i powinnam już iść się szykować, ale kończę. Tak to wszystko powinno wyglądać. Podlewam to teraz trochę wodą i zostawiam to pod przykrywką, żeby zmiękły warzywa i niech się dusi na małym ogniu. Dobra, a ja w tym czasie mogę się ogarnąć. Robię taki bieg, żeby ze wszystkim zdążyć, że to jest normalnie jakaś masakra. A, dobra. Luz. Zdążyłam w tym czasie na przykład umyć włosy, jak to się dusiło. Jezu, żebym teraz nie poplamiła tej koszulki, jak to się dusiło.
Proszę bardzo. Jest mega cacy, także spoko. Dobra, zamieszałam. Jeszcze niech się chwilę, mogę to nawet zwiększyć, żeby wyparowała ta woda. Zapomniałam wstawić wody na ryż, a z tego zejdzie się najdłużej. I jest to trochę problematyczne, bo już mogę nie zdążyć go ugotować. Ale się postaram, bo chciałabym zjeść przed wyjściem. Zagotujemy wodę w czajniku i wtedy przeleję. Chciałabym, żeby to wszystko, co ja robię tutaj, się robiło tak jak znalazłam pomidora pod szafką. Czyli znaczy, że któryś kot był na blacie i go sobie wyjął. Chciałabym, żeby to wszystko się robiło tak, jak wy to widzicie, czyli po prostu w 1,5 sekundy, żebym miała suche włosy, <laughs> żeby się usmażyło i wszystko, ale niestety tak nie jest. A teraz zagłusza mnie czajnik do tego wszystkiego. Wydaje mi się, że coś zrobiłam nie tak. Wydaje mi się, że to mleczko było niedobre. Takie. Chociaż ono po prostu się rozwarstwiło, ono nie było niedobre. Ale wlałam je i zrobiło się takie... W sensie był taki glut w środku, ale ono było rozwarstwione. Ono było rozwarstwione, muszę sobie to wmówić. No nie wiem, to wygląda teraz tak. Czyli w sumie tak jak zawsze, tylko ma trochę inny kolor, no bo nie ma tej pasty. Uff, nienawidzę robić nic, jak się śpieszę. No ale trudno. Nie no, chyba jest okej. Nie wiem. Zobaczymy, jak to się trochę... Wiecie. Zobaczymy, jak to trochę odparuje, żeby się zrobił taki bardziej sos. Mam też wrażenie, że czegoś nie dodałam, tylko nie mam pojęcia czego. No nic, nie mam na to czasu. Więc włączyłam ryż, niech ryż się gotuje. Trochę uchylę pokrywkę. Trudno, Boże. Jak nie wyjdzie, to się świat nie zawali. Idę po rzeczy moje. Dalej jest zupa. Nie zredukowało się wcale, w sensie jest bardzo płynne, ale zrobimy taste test tego czegoś. Może podkręcę trochę ryż. No nie wiem. Myłam zęby niedawno, więc będzie niedobre. Hej! Hej! Nie jest złe. Dodam więcej tego, bo trochę ma smak... Nie wiem czego w sumie. Uj, dodałam więcej. Czegoś mi tu brakuje jeszcze, tylko nie bardzo wiem czego. Nie no, jest okej w sumie. Niezłe. Nie takie jak zawsze robię z tą pastą, wiadomo. Trochę ostre. Spoko. Myślałam, że będzie dużo gorzej. Więc tak. To jest obiad. O Jezu, jak dużo nalałam tego sosu. Obiad, który zrobiłam i testuję go już w drodze, bo nie zdążyłam zjeść go. Stacjonarnie.
Następująco wygląda. Boję się, że przesoliłam ten ryż, jak go sobie dosoliłam. Trochę nie ma smaku. Nie, no dobre. No, <laughs> dobre. Nadaję do niczego.
Ten?
No. On jest, wiesz, 80% wełny.
To jest zbity. Będzie ci drapał i gryzł. Ten może.
Ale też dobre wyszło.
Co?
Też dobre wyszło.
Nie było, wiesz, tego...
Tej przyprawy.
Nie.
No chyba z tą przyprawą lepsze, mimo że ostrzejsze.
Co?
Z tą przyprawą chyba lepsze, mimo że ostrzejsze.
No lepsze, ale myślałam, że mam, ale nie miałam. Fenomenu tej kokardy.
Ja nie rozumiem, co ci się nie podoba w mojej kokardzie. No ale czemu od razu poprawiasz, jak ja zrobiłam ładną kokardę?
Ta kokarda jest proporcjonalna jest po prostu.
Wróciłam już do domu. I tak, chcę powiedzieć, że mam nowe ozdoby świąteczne, które wydaje mi się, że postawię dokładnie tutaj, na oknie, bo no, chyba nie mam na nie lepszego miejsca, bo teraz patrzę na nie i wiem, jak wyglądają. Dostałam je od cioci i uważam, że mogą wyglądać ładnie, ale musicie zrozumieć koncept. Więc tak, to są one. I tutaj mamy choinki różnych rozmiarów. Taką burkę, która ma robić za rozrzucony śnieg, nie wiem. I takie domki. I te domki akurat są mega słodkie. One są podświetlane. O Jezu, oczywiście już się zepsuło. Nie, podświetlane są wszystkie. Każdy jest inny. Są totalnie urocze. One są z Action. Każdy ma inny wzór. I wydaje mi się, że to wszystko, <laughs> całą tą aranżację postawię właśnie tutaj i zgarnę te Stranger Things i przestawię je tu, bo tutaj kiedyś stały dokładnie te wszystkie figurki z Harry'ego Pottera, więc teraz tutaj przestawię Stranger Things, to jakoś przearanżuję i pomiędzy tymi rzeczami poustawiam te choinki, więc wish me luck <laughs> i zobaczymy, co wyjdzie. Okej, no i wygląda to tak. Uważam, że na żywo po pierwsze <laughs> wygląda to ładniej, a po drugie te kolory są jakieś ładniejsze.
No i całe okno prezentuje się następująco. Spoko, ale co o tym uważam, że jedno wejście na okno mojego kota i to wszystko będzie już zmiecione w pył. Ten bałwan śmiesznie wygląda <laughs> w tej wiosce, ale chyba jest okej. Niech sobie stoją. Skoro miało być niewykorzystane, to niech sobie stoją tutaj. Tak, a mi się wydaje, że generalnie w tym vlogu to już tyle ode mnie. Ja i moja wioska. <laughs> Ja i moje bagno. I tak, widzimy się w kolejnym vlogu, w kolejnym vlogmasie. Idziemy całkiem nieźle z nimi, to już w sumie czwarty, więc sama jestem z siebie dumna. Tutaj mam jeszcze do ułożenia figurki ze Stranger Things na szafie, ale to już sobie zrobię sama. Ja teraz zamierzam obejrzeć chyba jakiś film albo poczytać książkę, a Wam życzę bardzo, bardzo miłego dnia albo wieczoru. Mam nadzieję, że Wasz grudzień będzie super i że oglądało Wam się fajnie tego vloga. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym vlogmasie. Pa!